Egipt. Kraina tajemnic, intryg i bogatej historii. Ukryto tam przejście w zaświaty. Do podziemnego królestwa mumii. Pierścień zaręczynowy faraonów.
To ktoś z góry. Pierścień ukradł człowiek. Żeby go odzyskać, musimy udać się do świata nieumarłych.
Przygotujcie się
Wow! Znają tu wujka Sfinksa!
na odkrycie
Potrafią czarować.
nowego świata żywych.
O, patrzcie! Ci żywi też mają rydwany!
Mumie. Tylko w kinach.